Witam serdecznie na szybkim podsumowaniu Alliance Quest Dzielni Muszkieterowie. Wczoraj wieczorem widzieliśmy, że do top dziesięć bardzo mało nam brakuje, więc kilka wyników poprawiliśmy i kiedy się kładłem spać o pierwszej w nocy, no to byliśmy na stabilnym dziewiątym miejscu, ale kiedy wstałem o siódmej trzydzieści, spadliśmy na jedenaste miejsce i to już było za mało czasu, żeby te trzysta trzydzieści tysięcy poprawić. A było, było skąd to poprawiać, ale jakby przed, przed samym wydarzeniem e, założyliśmy, że top dziesięć będzie nieosiągalny, że będzie stały wysoki poziom, znaczy wysoki, w miarę wysoki poziom, a mieliśmy kilku nowych graczy, którzy wiedziałem, że nie dadzą rady zrobić mm, wyniku, jaki tam byśmy oczekiwali. E, Więc powiedziałem, że, że odpuszczamy ten Alliance Quest, żeby sobie każdy przeszedł jak tam minimalistycznie. E, Wiadomo, kiedy wczoraj zobaczyliśmy, że niewiele brakuje, no to już tam do głowy trochę uderzyło. Zaczęliśmy poprawiać i na nic się to niestety nie zdało. Także tylko szkoda artefaktów, flaszek i czasu. No ale nie mam do nikogo jakby pretensji, no bo i tak, i tak zakładaliśmy top, top sto. Oczywiście <clears throat> sojusze, które są robione tylko na ten event, zajęły pierwsze, drugie miejsce. Więc skupmy się na Polakach. Kiedy wczoraj się kładłem spać o siedemnastej, no to było na siedemnaście polskich ekip w top sto. To jest niesamowicie wysoki wynik. Już kiedyś nawet było tak, że, że, że Polacy i Rus, Ruscy mieli mm, taką samą liczbę sojuszy w top sto, ale chyba tym razem ich wyprzedziliśmy. Jesteśmy my, my na jedenastym miejscu, zaszczytnym. Następnie mamy kanciapę aktywnych, dwudzieste drugie miejsce, Pomruk dwudzieste siódme miejsce, trzydzieste miejsce Not for Sale. Następnie chyba są już rycerze, nie, Last Hope czterdzieste pierwsze miejsce, Steel, Steel Soldiers czterdzieste drugie, czterdzieste szóste Rycerze Ciemności, Nemesis czterdzieste dziewiąte, Pol Destroyers pięćdziesiąte czwarte, Black Hawki pięćdziesiąte szóste, Wyjęci spod prawa sześćdziesiąte pierwsze, G trzy W Respect sześćdziesiąte dziewiąte, New Hope siedemdziesiąte piąte, Fortis Fortuna Adiuvat i to jest chyba jakiś debiutant w ogóle na Alliance Questach. Dlatego sobie tutaj do nich zerknę. Wąsa, Wąsa gdzieś kojarzę. Kto tutaj w ogóle gra? To jest Klimek.
I tak się zastanawiam, czy to nie jest po prostu któreś te wyjęci, tak, któreś wyjęci spod prawa albo przeklęci spod prawa, już tam nie wiem, po prostu zmienili chyba sobie nazwę sojuszu, więc jednak nie debiutanci, bo ostatnio też już byli top sto. Mroczna ekipa kropka P L osiemdziesiąte ósme miejsce i Legacy dziewięćdziesiąte czwarte. I nie wiem, ile tych ekip jest w sumie. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście i my szesnaście, czyli jedna ekipa została wypchnięta przez noc. Tak samo jak nas wypchnęli Gipsy Danger i Seven Days Departed. Ok, zerknijmy w top sto na Polaków. Tutaj mamy kilku Polaków. Jest oczywiście Sebidin tutaj na dwudziestym pierwszym miejscu, który gra już chyba tylko dla eventów. Następnie mamy oczywiście Rida, Redeem Life. <clears throat> I na pewno jeszcze mamy dwóch Polaków. Albo trzech. Następnie mamy Mario z Szeptu i Epickiego ze Steel Soldiers. Nie wiem, czy nie widziałem jeszcze gdzieś na dole jednego Polaka, ale może został wypchnięty. Ogólnie poziom na top sto indywidualnie jest cały czas taki sam. dwa miliony trzysta pięćdziesiąt pięć tysięcy to jest taki standard, jeśli chodzi o muszkieterów. Jeśli chodzi o top dziesięć, to, to jest to najniższy chyba wynik, odkąd istnieje ta gra, ale zobaczmy. No tak się to prezentuje. Top dziesięć jako sojusz. No to dobra, było pierwsze wydarzenie, które było e, w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wtedy jeszcze ludzie nie wiedzieli, jak to grać. sześćdziesiąt dwa miliony osiemset wystarczało. Ale od tamtego momentu już trzeba było zdobywać przynajmniej te sześćdziesiąt siedem milionów. No teraz wystarczyłoby zdobyć sześćdziesiąt tam sześć dziewięćset z hakiem. Jeśli chodzi o top sto sojuszowo, no to sześćdziesiąt jeden sześćset trzeba było zdobyć ostatnio. I tutaj mamy ten sam wynik, także tutaj się nic nie zmieniło. Jedynie ten poziom na top dziesięć tak naprawdę się obniżył. Eee, jeszcze zerknijmy na... Już widziałem, że ludzie piszą nagrody, więc Szybko tylko przejrzę, przejrzę, komu mam podziękować. Znaczy wszystkim dziękuję oczywiście, którzy poświęcili swój czas, artefakty i flaszki, żebyśmy te to, top sto zrobili. Zawsze jak się wyjdzie z gry na chwilę chociaż, to już zaraz musi oczywiście odświeżać milion godzin, więc za, chyba zastopuję po prostu. Ok, więc tak, no pierwsza trójka Mario, Maximus, ja, Jakubek niedaleko z tyłu i oczywiście wszyscy, bardzo dobra robota. Na poprzednim Alliance Questie mieliśmy założone dwa miliony dwieście, że będziemy robili co event, ale tak się nie da, bo to, to jest katorga. Co miesiąc granie Alliance Questu i po drodze dwóch festiwali to jest po prostu za dużo. No i tak to się prezentuje. I teraz zobaczmy jeszcze, ile, jakie mam nagrody może od tego. <clears throat> Wiadomo, nagroda za, za ranking sojuszu jest gwarantowana jedna kulka pięciogwiazdkowa. A lipa, że wziąłem w sumie teraz nagrody, bo jakby nie, nie da rady zobaczyć, ile faktycznie zużyłem artefaktów. No i oczywiście indywidualnie beznadziejne nagrody. Jedna kulka cztero, dwie kulki czterogwiazdkowe, jedna trzygwiazdkowa i kozaki. No ale dobra, dwa, dwa tokeny epickie to chociaż, chociaż coś tam się nadrobiło. Pamiętając, że zdobyłem dziesięć dużych eliksirów i dziesięć ataków smoka i dziesięć bombowych. Dobra, to to od razu sobie przej-, odejmiemy. Także tak to wygląda. Wejdźmy w takim razie na kuźnię. I wiadomo jak jest. Yy, oczywiście gdzieś tam po drodze zdobywałem yy, z wizji małą manę, czy, czy gdzieś tam wczoraj nawet chyba za turniej średnią manę, czy z tytana, więc to nie jest tak jeden do jeden. Mimo że nie robiłem żadnych artefaktów po drodze, no to jakby gdzieś po drodze się zdobywało pojedyncze te, no wiecie jak to się nazywa, artefakty. No i tak, zaczynałem mając, o, źle tutaj mam na grze odpalony. Ok, w taki sposób. Yy, zaczynałem mając dziewięćset trzydzieści sześć małych flaszek, więc użyłem sześćdziesiąt flaszek. Yy, jak widzimy, zużyłem całe dziewięć ostrzałów.
Przejdźmy teraz na toporki. Toporki dwadzieścia sztuk. Średniej many no dwieście, dwieście sztuk, więc tutaj całkiem sporo ich poszło. No i mam tysiąc sto sześćdziesiąt, powiedzmy, siedem, powiedzmy tysiąc sto siedemdziesiąt ataków bombowych, a miałem, a miałem tysiąc dwieście trzydzieści, czyli, czyli <clears throat> siedemdziesiąt sztuk mi poszło. Ostatnia wartość, no to atak smoka i eliksir duży. No i tutaj mamy oczywiście o dziesięć więcej dużej many, więc yy, przyjmując to, zużyłem sześćdziesiąt dużej many, całkiem sporo, i osiemdziesiąt ataków smoka, ale dziesięć dostałem, więc dziewięćdziesiąt ataków smoka. Jeśli chodzi o flaszki, to zaczynałem mając trzydzieści osiem flaszek, a mam w tym momencie flaszek dwadzieścia jeden, z czego dostałem sześć. No sporo flaszek poszło. dwadzieścia trzy flaszki. Na tym wynik, który otrzymałem. Ok. W sumie już nie przedłużając za bardzo, zobaczmy tylko, czy coś tutaj na mnie czeka ciekawego w Alka odłamkach. Dawno tu nie zaglądałem. Czy czeka na mnie Damaszek? Nie, nie czeka na mnie Damaszek. Eee... Oddaję te pierścionki i mam dwa łączenia. Również bez damaszku. No jest ostrze, ale nie to. No i to tyle. Dzięki za uwagę. To tyle z podsumowania Alliance Questu. Wszystkim jeszcze raz serdecznie gratuluję za wyniki indywidualne i sojuszowe. Trzymajcie się do następnego. Hej!